Spółka Pozytywnie kropka p l specjalizuje się w kreowaniu i prowadzeniu kompleksowych działań na Facebooku. Wyróżnia nas to, że posiadamy doświadczenie w prowadzeniu własnych działań na Facebooku. Born in the P R L dla przykładu jest jednym z bardziej angażujących fanpage'y w Polsce i to właśnie zaangażowanie, a nie liczba lajków, buduje zasięg na Facebooku. Facebook jest platformą, która daje firmom możliwość realizowania różnych celów, budowę wizerunku, wsparcie sprzedaży, komunikację z klientem. Od analizy, planowania i definiowania celów należy rozpocząć swoją przygodę z Facebookiem. Pozytywnie kropka p l prowadzi bardzo praktyczne szkolenie Facebook jako narzędzie komunikacji z klientem. Podczas szkolenia jego uczestnicy poznają zasady, narzędzia, mechanizmy rządzące Facebookiem. Potem przygotowane razem treści umieszczamy na prawdziwe fanpage, a następnie analizujemy efekty naszych działań, aby sprawdzić, jak skuteczni jesteśmy. Mając większą wiedzę na temat tego, czym jest Facebook, możemy przejść do przygotowania strategii obecności i komunikacji marki na Facebooku. Rozpoczynamy od analizy rynku i wyciągamy wnioski. Następnie definiujemy cele, grupę docelową, po to, aby wypracować idealną strategię komunikacji, narzędzia i mechanizmy, jakie chcemy wykorzystać po to, aby ta strategia była spójna i działała. Mając gotową strategię, przechodzimy do jej realizacji. Prowadzimy fanpage firmowe, przygotowujemy konkursy, prowadzimy kampanie reklamowe na Facebooku i na naszych serwisach oraz integrujemy stronę klienta z Facebookiem. Wszystkie działania, które prowadzimy, robimy po to, żeby maksymalnie zaangażować użytkownika. Pamiętajmy o tym, że kluczowe na Facebooku jest to, aby użytkownik nacisnął przycisk lubię to, skomentował lub udostępnił treść.